Witam Was bardzo serdecznie na kanale o sportowym szko- szkoleniu psów. Z tej strony Magdalena Łęczycka-Mrzygłód, a ze mną dzisiaj Zuza Rybarczyk. Cześć Zuza.
Cześć, cześć Magda.
Bardzo się cieszę na naszą rozmowę. Zuza, powiedz troszkę o sobie, czym się zajmujesz w tym naszym szkoleniowym e, psim świecie.
No ja bardziej wychodzę od, od tej, od tej strony terapeutycznej. Pracuję jako behawiorystka psów, ale taka, która bardzo mocno bazuje przede wszystkim na terapiach komplementarnych, naturalnych, z pomocą których pomagam psom i opiekunom już coraz bardziej także w powrocie do, do takiej emocjonalnej równowagi, pokazując, w jaki sposób, między innymi właśnie z użyciem olejków, aromaterapii i ziół, wzmocnić swój układ nerwowy i układ nerwowy swojego psa.
I zrobimy sobie taką, taki mały cykl właśnie z tego tematu.
Mhm.
Także wypatrujcie kolejnych odcinków już za kilka dni. A też chciałam dodać, że z Zuzą zbierzemy Wasze pytania, które się pojawią pod tym każdym filmikiem i dwudziestego drugiego maja o godzinie dwudziestej na żywo będziemy tutaj odpowiadać na te już zadane pytania oraz te, bieżą-, te bieżące.
Mhm. Bieżące.
Dobrze, Zuza, w takim razie powiedz mi, czym jest aromaterapia?
<chuckles>
Jak to się w ogóle stosuje u psiaków?
Mhm. Więc, e, aromaterapia jest obecnie bardzo taką popularną dziedziną, po którą zauważyłam, że sięga coraz więcej osób, po prostu ludzi, dla, żeby, żeby wesprzeć samych, samych siebie, czy to zdrowotnie właśnie, czy emocjonalnie, ale także sięga coraz więcej opiekunów zwierząt. No i właśnie z jednej strony to, znaczy dla mnie to jest taka pozytywna wiadomość, widząc, że ta otwartość tutaj rośnie i że się, em, pogłębia. Natomiast zauważam jednocześnie, że dużo takich potencjalnych zagrożeń z tego płynie, tym bardziej jeśli opiekunowie chcą tak bezpośrednio przekładać, e, stosowanie olejków eterycznych, no w szczególności olejków eterycznych, bo również mamy, e, hydrolaty, takie wody kwiatowe, mm, właśnie na, na swoje czworonogi, więc tutaj bardzo, mówię, z jednej strony to jest bardzo dobry trend, a z drugiej strony niestety taki, który rodzi, e, sporo takich potencjalnych, e, zagrożeń. Także jest to taka, jest, można powiedzieć, e, że jest to już, y, dziedzina bardzo mocno zgłębiana również naukowo, już nie można nazwać aromaterapii, e, terapią alternatywną, e, ponieważ tych badań jest dostępnych już cała masa, które właśnie potwierdzają, em, mechanizmy stojące w ogóle za tym, jak, jak te olejki eteryczne wpływają na, na zdrowie, na, na organizm, a także na, właśnie tutaj te kwestie, emocjonalne, na układ limbiczny u nas i u naszych zwierząt.
Hmm? No właśnie, wspomniałaś o niebezpieczeństwie. Czy w związku z tym te przekładanie jeden do jednego aromaterapii dla ludzi, a na psy jest problemem?
Mhm. Mhm.
Nie powinno się tak robić?
E, no raczej się nie powinno tak robić, bo teraz, em, to jak najczęściej obserwuję, sposób, w jaki opiekunowie, no tak sami z siebie zaczynają z, z tych, z tego rodzaju terapii, w szczególności aromaterapii korzystać, polega na tym, że tak jakby pierwszy podstawowy, pierwszy podstawowy problem, jaki jest właśnie tutaj, który się rodzi, polega na tym, że opiekunowie jakby zabierają możliwość swojemu psu czy innemu zwierzęciu towarzyszącemu w tym, żeby po pierwsze samodzielnie wybrać dany aromat i po drugie, żeby korzystać z jego dobrodziejstw tak długo, jak zwierzę tego chce.
Hmm?
Czyli co mam przez to na myśli? Na przykład mam na myśli to, że w internecie można znaleźć informacje, nie wiem, o kilku popularnych olejkach eterycznych, które mają działanie uspokajające i na przykład jest takie zalecenie, żeby z, te, z racji właśnie tego psom, które dużo szczekają, czy wykazują zachowania agresywne, lękowe, reaktywne, jakiekolwiek, prawda, bo też bardzo często my sobie nadinterpretujemy to, z, z jakiego źródła to zachowanie pochodzi, żeby po prostu takie olejki uspokajające na przykład zakrapiać psu na obroże, szelki, wychodząc na przykład na spacery, czy też zakrapiać nimi legowisko psa, czy też, co jeszcze gorsza, dodawać olejki do pożywienia czy wody.
Tak.
I to są takie, takie, takie dosyć częste praktyki, które widzę, no w szczególności u osób, które naprawdę bardzo chcą skorzystać z jakichś bardziej naturalnych sposobów wsparcia, które szukają no, rozwiązań takich innych niż te rozwiązania farmakologiczne w pierwszej kolejności. No natomiast tak jak wspomniałam właśnie, no to też nie jest dobra droga, jeśli wprowadzimy to właśnie w taki nieprzemyślany sposób, który przede wszystkim nie bierze pod uwagi, pod, pod uwagę właśnie zdania zwierzęcia, a tutaj w przypadku aromaterapii psy naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze, bardzo wyraźnie, niektóre może trochę mniej wyraźnie, natomiast nadal komunikują, potrafią komunikować, które aromaty im odpowiadają, do których substancji zawartych w tych olejkach eterycznych czy hydrolatach jest ich organizm przyciągany, czyli innymi słowy, których najbardziej potrzebują, tak? A które na ten moment nie są im do niczego potrzebne. I paradoksalnie właśnie jakby wystawianie swojego psa, na przykład również pod, używając tutaj dyfuzorów, różnych urządzeń do, służących do tego, żeby te olejki w powietrzu w swoim domu czy mieszkaniu rozpylać, no to paradoksalnie robiąc właśnie, stosując tego, tego typu podejście, możemy wprowadzić nasze zwierzę w jeszcze większy stres, ponieważ taki dyfuzor niektóre osoby zostawiają włączony wręcz na kilka godzin. Znowu wychodząc z domu, uważając, że im dłużej zwierzę będzie się tym popularnym, uspokajającym olejkiem lawendowym inhalować, tym lepiej, tym spokojniejsze przecież będzie. A jak się okazuje w praktyce, w takim życiowym przełożeniu tego, jak, jak tutaj z, z psami i innymi zwierzętami, z aromaterapią się pracuje, to okazuje się, że bardzo często zwierzęta wybierają sobie nie wiem, kilka minut, może wybieram kilka minut takiej inhalacji, gdy już mają, e, oczywiście możliwość skorzystania z aromatów, e, z których naprawdę skorzystać chcą i tak naprawdę po tym czasie widzimy, że tyle im wystarczyło, żeby nasycić się z y y danymi substancjami, po czym sobie odchodzą na swoje legowisko czy do innego pokoju, ewidentnie pokazują, że tyle im wystarczy. Więc to jest taka mała rzecz, która znaczy mała dla opiekuna, ym, która wydaje się, że a nie będzie miała zbyt negatywnego przecież wpływu na zwierzę, no bo co to takiego taka dyfuzja tych olejków eterycznych w powietrzu, podczas gdy, e, obserwuję, że, e, tak naprawdę, już pomijając trochę olejki, ale zwracając ogólnie uwagę na, y, na inne zapachy, od których zwierzę nie może na co dzień, y, odejść, czyli jakieś świeczki zapachowe, które też są reklamowane jako naturalne, ale bardzo często nic z tym nie mają wspólnego, czy też jakieś chemiczne środki czystości, e, jakieś jakieś sztuczne, mm, te patyczki zapachowe, czy też właśnie już dosłownie sztuczne świeczki zapachowe, to wszystko, czy kadzidła również na te, na te kadzidełka indyjskie z tych sklepików również polecam uważać, no bo wszystkie te zapachy potencjalnie mogą jeszcze ps-, jeszcze bardziej psa drażnić, e, powodować właśnie frustrację, podowo-, powodować ten dyskomfort, napięcie w ciele, e, no i a, a w ostateczności nawet, e, przekładać na problemy zdrowotne, zatoksycznienie organizmu. Także to, mówię, jest niby taka mała rzecz, zapachy, a co to takiego te zapachy mogą wyrządzić? Jak się okazuje, bardzo dużo, ym, jakby bardzo mocno działają one na tym poziomie podświadomym, e, również oczywiście na nas i nie zdajemy sobie, y, z tego nawet sprawy. Także.
Czyli jak ze wszystkim trzeba mieć wiedzę.
Tak.
I tutaj chciałabym od razu zaprosić Was na grupę na Facebooku, gdzie właśnie Zuza będzie prowadziła, zdaje się, pięciodniowe takie, powiedzmy, warsztaty, gdzie możecie posłuchać więcej o tym temacie.
Mhm. Tak. Mhm.
A jeszcze bym chciała zajawić, że w jednym z naszych odcinków będziesz pokazywała, jak takie właśnie, powiedzmy, taka sesja wygląda i jakbyś mogła wtedy zwrócić nam uwagę, jak wygląda to, że zwierzę faktycznie akceptuje ten zapach, mówi tak, tak, to jest ten, czyli ten wybór, o którym wspomniałaś.
Mhm. Tak. Zdecydowanie, zdecydowanie. Tak, na tej grupie z-, y, na pewno zagłębi, zagłębimy się bardziej w takie podstawy, y, tego, jak z aromaterapii, ale również, e, z ziołolecznictwa u swoich psów korzystać.
Super.
Zdecydowanie. Tak właśnie będzie.
Link będzie w opisie, więc koniecznie się zapisujcie.
Mhm.
A ja mam do Ciebie kolejne pytanie. Jak z uspokajaniem psiaków? Bo faktycznie wspomniałaś, że teraz jest to no taki, powiedzmy, temat na, na czasie.
Mhm.
Wiele osób boryka się z reaktywnymi psami.
Być może też, tak jak powiedziałaś, że często jest to łatka taka nadużywana, ale jakby nie było, dużo, dużo psów jest dość emocjonalnych i czy faktycznie są takie olejki, które mogą psa wychillować?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm, tak, zdecydowanie, oczywiście to jest <chuckles> tak naprawdę takie takie o takich zachowań, y, sama w swojej pracy obserwuję całą masę tutaj do mojego zakątka, y, głównie taki tacy opiekunowie właśnie z tego rodzaju problemami przyjeżdżają, którzy jednocześnie szukają tych, e, takich wspomagających terapii, z których mogą skorzystać również ich psy. No i faktycznie, e, wówczas głów naszym głównym celem jest skupienie się na tym, w jaki sposób, oczywiście również z pomocą modyfikacji środowiska, e, zachowań i nawyków opiekuna i tak dalej, i tak dalej, diety również, e, obniżyć poziom stresu i i tutaj obniżyć poziom napięcia, które które zwierzę doświadcza na co dzień, a dodatkowo jak między innymi właśnie z pomocą aromaterapii, em, jeszcze bardziej te procesy odpuszczania właśnie tych napięć wesprzeć. I tutaj, em, wybór, y, olejków, które możemy, y, zakwalifikować, em, do takich, któ-, z których dany pies sobie, że tak powiem, najbardziej całościowo, em, no tak, udzieli sobie takiej samopomocy, też mocno zależy, z jakiej strony dane, dany problem behawioralny pochodzi. No bo jeden pies, który przyjedzie z problemem, nie wiem, reaktywności w stosunku do innych psów, może się okazać, że bardziej będzie wybierał olejki skupione na sferze fizycznej, bardziej związanej, e, pokazując nam tym bardziej, tym, tym, tym samym swoimi z-, wyborami, że, ym, te zachowania mogą pochodzić właśnie bardziej z bólu, mogą pochodzić z dyskomfortu takiego bardziej właśnie fizycznego, mogą pochodzić z na przykład, y, osłabionej wątroby, e, bo też mamy takie olejki, które skupione są na, e, na tutaj na wsparciu pracy wątroby, czy też ogólnie wspierające procesy trawienne. Mm, natomiast inne p-, psy, które po, jakby pozornie wykazują to samo zachowanie, czy też zachowanie wyglądające bardzo podobnie i tak samo nazywane przez opiekuna, e, może być taki dany pies bardziej zainteresowany olejkami, które regulują bardziej, e, jego układ hormonalny, czy też faktycznie działają przede wszystkim na tym poziomie emocjonalnym, bo każdy olejek ma takie wielokierunkowe działanie, natomiast też obserwując tak praktycznie, ym, pewne schematy, z których olejków dane psy, e, z danymi schorzeniami najczęściej chcą korzystać, możemy już, już, e, jakby zbudować taki profil olejkowy, e, d-, d-, danego olejku i tutaj, e, być w stanie więcej informacji na ten temat, e, wyciągnąć. Więc, więc ja tutaj obserwuję, że naprawdę jeśli chodzi o te kwestie behawioralne i wybór olejków, e, przez, e, przez psy, jest on czasem bardzo zaskakujący. No ale tak jak właśnie mówię, tutaj też ten wybór jest bardzo istotny. I przy okazji on nam też pomaga właśnie w rozpoznaniu, em, Gdź-, w jaki s-, jakby, jak iść dalej, jakby iść, jak iść dalej za tymi wskazówkami, które pies tutaj wysyła, y, i na przykład pogłębić pew-, y, pe-, pogłębić wręcz diagnostykę, no bo też, y, intensywne zainteresowanie, w szczególności tymi, nazwijmy to fizycznymi bardziej olejkami, będzie nas skłaniać do tego, żeby wybrać się na porządne badania do lekarza, bo oczywiście tutaj tego nie, y, dyskredytujemy i nie mówimy, że pie-, że tylko olejki psu pomogą, <laughs> prawda? Więc to też chcę tutaj mocno podkreślić.
To, um, ten ca-, to całe zagadnienie, które teraz poruszyłaś o jakby, o tym, że mm, olejki mogą nam pomóc dodiagnozować psa, a przynajmniej po prostu popchnąć w danym kierunku.
Dać informację, da-, dać inspirację. Ja to tak mówię, dać inspirację, bo nie możemy powiedzieć, że to jest metoda diag-, diagnostyczna.
Właśnie. Tak.
Ja mówię, to taka, y, domowa diagnostyczna, <laughs> prawda? Takie domowe Tak.
Tak, taki kierunek faktycznie gdzieś tam pokazać. To tutaj też powiem na przykładzie mojego Zuko, który też miał kilka takich sesji aromaterapii i on faktycznie wybierał olejki, które mogłyby sugerować, i to mi się składało jak najbardziej w całość, takie właśnie gdzieś tam napięcia w mięśniach, takie gdzieś tam bóle, bóle, po prostu gdzieś tam stany zapalne i tak dalej, więc też dla mnie to było takie wow, że, <clears throat> że faktycznie jakby mm, niesamowity jest w tym potencjał i on faktycznie się mega relaksował przy tym, więc bardzo, bardzo to mu pomaga.
Mhm. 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 Tak.
A powiedz mi jeszcze jedno mam pytanie, <clears throat> w jakich jeszcze innych problemach niż wspomniana tutaj powiedzmy taka reaktywność możemy wspomagać się aromaterapią?
Tak. Mhm. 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 Y, więc co jeszcze chciałam w sumie dopowiedzieć, teraz mi się przypomniało, że bardzo, e, w kontekście tego u-, działania uspokajającego, tego nastawionego na obniżenie poziomu stresu, e, zauważam jeszcze, że, e, jakby to działanie zostaje jeszcze lepiej osiągnięte, znaczy no po prostu, e, tutaj z-, może zaistnieć i, i tutaj ten cel możemy osiągnąć, jeśli w ten proces wchodzi opiekun.
Hmm?
Ja mam to szczęście, że do mnie przyjeżdżają już często osoby bardzo otwarte na wszelkie, y, pomysły, które tutaj i terapii, które mam do zaoferowania, więc bardzo często zdarza się tak, że opiekun sam z siebie wręcz zauważa te, po-, te powiązania pomiędzy swoimi stresami i swoimi reaktywnościami, a oczywiście tymi samymi, e, reakcjami u swojego psa i sam też pyta, w jaki sposób może wesprzeć siebie w, tutaj właśnie ziołowo, olejkowo, żeby samego, samą siebie wprowadzić w ten stan spokoju. I powiem szczerze, że wówczas te ole, ta aromaterapia stricte dla psów działa dużo, dużo lepiej, gdy jest zastosowana po prostu w połączeniu z jego człowiekiem. Więc to jeszcze tak na marginesie chciałam wspomnieć, żeby i Was zachęcić do tego, żeby, y, żeby dla, dla samych siebie z tych olejków, y, korzystać, ale o tym też w treningu będę mówić więcej i dam Wam pierwsze takie wskazówki, jak możecie to robić właśnie dla samych, y, siebie. I teraz w jakich jeszcze problemach? Na pewno w problemach związanych z układem trawiennym, z układem oddechowym. W sumie u nas ludzi, no to aromaterapia jest najbardziej znana z z zastosowanie właśnie przy jakichś, e, schorzeniach dr-, górnych dróg o-, oddechowych i właśnie bardzo, bardzo intensywnie jest i, i często używana w takich, e, w tego typu, e, wyzwaniach. Natomiast u psów jak najbardziej, e, również możemy z niej, e, korzystać. E, również, em, w przypadku jakichś, e, zap-, em, stanów zapalnych, e, dróg moczowych, e, bardzo często też, e, no psy też inne oczywiście samodzielnie nam pokazują, że takich olejków wtedy najbardziej, e, pot-, e, potrzebują, które ten układ moczowy, e, nam tutaj wzm-, znaczy im wzmacniają, e, i pomagają w obniżeniu tego stanu, e, zapalnego. Czasem, e, wręcz pokazują, żeby dany olejek, e, wetrzeć w jakieś miejsce na ich ciele. To też, em, już mi się zdarzało, że, że w ten sposób, e, zwierzę, znaczy przede wszystkim pies oczywiście komunikował tego rodzaju, em, chęć pracy z olejkiem. Natomiast to też chcę podkreślić, że, e, nie zdarza się, e, bardzo często, w zależności oczywiście z jakimi problemami pracujemy. Natomiast jeśli pracujemy z tymi, em, powiem tak, w moim przynajmniej doświadczeniu najczęściej psy wybierają drogę inhalacji. Natomiast jak najbardziej czasem sama wręcz, e, jeśli pies nawet sami, samoistnie nie pokazuje, że chce w jakieś miejsce ten olejek wetrzeć, e, to w momencie, gdy oczywiście rozcieńczę go w oleju bazowym, mm, to wówczas oferuję samodzielnie, jakby trzymając dłoń nad jakimś, e, miejscem i patrzę, co, w jaki sposób, e, pies, e, odpowiada na tę zachętę. I czasem faktycznie jest tak, że nawet mimo, że pies sam z siebie nie pokazał mi, że chce ten olejek, e, mieć wtarty, to w momencie, gdy, e, przytrzymam dłoń nad jakimś miejscem, które wygląda na przykład dla mnie, e, na bardziej ponapinane i takie, i takie, które tego wsparcia potrzebuje, to pies się wtedy zaczyna właśnie do tej, e, dłoni przysuwać, albo dopiero wtedy zaczyna wchodzić, e, w taką, e, w taką, w taki dialog ze mną, <clears throat> pokazując mi, gdzie tę dłoń chciałby, żebym, żebym skierowała. Ja też bardzo lubię łączyć aromaterapię z akupresurą, także, e, także czasem, e, te, ten olejek oferuję dosłownie tutaj rozpostarty na palcach i oferuję nad punktami akupresury. Także to też tak naprawdę pokazuje nam nowy wymiar tego, jak te różne terapie możemy ze sobą łączyć.
Jeszcze mam do Ciebie takie pytanie a propos, jak używasz właśnie hasła wsparcie, chociażby nawet powiedzmy układu moczowego, czy, czy tego właśnie trawiennego.
Mhm. Tak.
Ja to widzę tak, że nawet jeżeli pies faktycznie bierze nawet jakieś leki, ale użyjemy powiedzmy takiego wsparcia, to bardzo możliwe, że na przykład krócej będzie dany lek musiał stosować, albo faktycznie, jeżeli to jest powiedzmy, nie wiem, być może nie aż takie bardzo duży stan zapalny, no to być może w ogóle się bez leków obej- obejdzie.
Mhm. Mhm.
A jak właśnie Ty widzisz to wsparcie?
Mhm. Mhm, tak, to jest bardzo fajne pytanie, bo tutaj można sobie z-, od różnych stron do tego podejść. Natomiast tak, ja właśnie postrzegam to w ten sposób, że jeśli, em, pies jest zainteresowany na przykład na pierwszej sesji bardzo intensywnie jakimś olejkiem, czy też kilkoma olejkami, to wówczas, e, przygotowuję takie próbki, e, dla opiekuna, z którymi on sobie dalej pracuje. No i też po-, teraz powiedzmy, że jeśli opiekun później zgłasza mi, że w przeciągu tych dwóch tygodni załóżmy, Zainteresowane, zainteresowanie tym olejkiem zmalało, czy też tymi olejkami zmalało, to oznacza, że faktycznie organizm wziął z nich to, czego potrzebował. Jeśli dodatkowo obserwujemy zmiany na poziomie fizycznym i emocjonalnym, to tym bardziej nam to tylko potwierdza, że okej, że tak powiem, aromaterapia robi swoją robotę albo zrobiła swoją robotę. Natomiast jeśli po tym czasie, po dwóch, trzech tygodniach pies nadal bardzo intensywnie jakiejś substancji chce, bardzo intensywnie też zaczyna jakby olejek z tej próbki chcieć wylizywać, no to wtedy jest dla mnie informacja, że kurczę, musimy iść dalej, musimy albo od innej strony jeszcze do tego podejść, albo być może wdrożyć jakieś zioła, no ale jeśli faktycznie widzę, że, że tak powiem, ta intensywność się mocno utrzymuje i jeszcze dodatkowo, jeszcze dodatkowo, no nic na lepsze nam się nie poprawiło poza tym, jeśli pod kątem tym behawioralnym i, i fizycznym, no to wówczas oczywiście, tak jak wspomniałam wcześniej, polecam dalszą diagnostykę i wykonanie badań, badań krwi, czy też wybranie się do ortopedy, do zoofizjoterapeuty. To już też odsyłam, w zależności gdzie kto mieszka, mam pewne fajne osoby do polecenia w różnych miejscach, więc wtedy odsyłam do tych specjalistów, których znam. No i w ten sposób właśnie pięknie możemy wspólnie współpracować, tak, uzupełniając swoją wiedzę, uzupełniając swoje obserwacje i doświadczenie. Natomiast w niektórych przypadkach faktycznie jest tak, że olejki, w szczególności przyjmowane drogą inhalacji, oczywiście z wyjątkiem kilku, ale to, to naprawdę są wyjątki, niosą ze sobą naj, najmniejszą, najmniejsze ryzyko wystąpienia interakcji, czyli jeśli już pies przyjmuje jakieś leki farmakologiczne i na przykład wybiera sobie drogą, spoży-, znaczy korzystanie z nich z drogą inhalacji, to tutaj nie musimy się martwić o to, że w jakiś sposób jakby zaszkodzą, zaszkodzą ono, one w działaniu tych, ty, tymże lekom. Czy też właśnie, że doprowadzimy do jakichś niebezpiecznych tutaj no, konfiguracji w tym połączeniu. Natomiast tutaj na pewno chcę na to zwrócić uwagę, żeby mieć tego uważność, w szczególności jeśli zaczynamy podawać psu zioła, bo wiele osób jakby pomija trochę fakt tego, że nawet taki popularny ostropest potrafi nam bardzo dużo namieszać, jeśli pies jest już na lekach farmakologicznych. No i tak się opiekunom wydaje, że a ten ostropest jest taki popularny, no to co z tego, że pies jest na lekach, przecież tutaj się nic złego nie wydarzy, a tak naprawdę wydarzyć się może bardzo wiele w związku właśnie z tymi potencjalnymi już wysokimi, wysokim stopniem ryzyka w interakcji, w które ostropest może z innymi lekami wejść. Także jeśli chodzi o olejki i drogę wybierania właśnie tutaj poprzez inhalację, tutaj jest bardzo małe ryzyko, kilka olejków pomijamy, ale, ale to mówię, to też, to też w treningu mogę opowiedzieć o tym więcej, jeśli by ten temat Was ciekawił, więc tutaj na spokojnie. Natomiast jeśli jeszcze używamy w formie rozcieńczonej, a nie takiej stężonej, no to tak naprawdę już nie mamy się czym, czym tutaj obawiać. No i dopóki zwierzę ma możliwość odejścia od olejku, kiedy już ma dosyć, kiedy już się nasyci, no to wówczas tym bardziej nie ma się o co martwić.
Właśnie, wspomniałaś o ziołach, więc z tego miejsca chciałabym wszystkich naszych słuchaczy, oglądających zaprosić na drugą część, która pojawi się dosłownie w przeciągu kilku dni, bo pogadamy o ziołach.
Mm. Mm.
Zuza, w takim razie dziękuję Ci za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawiać pytania w komentarzach, żeby lajkować, subskrybować i też zapisywać się na grupę na Facebooku, link w opisie, gdzie właśnie będziesz mówiła o tym, o tych tematach dużo, dużo więcej i głębiej.
Mhm. Mhm. Tak. Tak, zgadza się, zgadza się. Zapraszam Was serdecznie, jeśli te tematy Was interesują. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
<chuckles>